Cześć, siemanko, witam wszystkich i dzisiaj porozmawiamy sobie na bardzo, bardzo ciekawy temat, czyli jak Ronnie Coleman, król, legenda tego sportu, ośmiokrotny mister Olympia, który równa się oczywiście ilością zwycięstw z Lee Haneyem, poradziłby sobie w dwa tysiące drugim roku na zawodach mister Olympia. Ktoś zrobił bardzo, ale to bardzo fajne połączenie, właśnie wklejając Ronniego. Oczywiście nie jest to w stu procentach pewne, ale fajnie jest sobie podyga-, podywagować, fajnie jest porozmawiać, podyskutować właśnie na temat tego, jak legenda z dawnych lat poradziłaby sobie z nowymi zawodnikami. Najpierw może troszeczkę historii, jeżeli chodzi o Ronniego Colemana. Ronnie Coleman oczywiście, e, niedawno właściwie, bo w dwa tysiące osiemnastym roku został nagrany film na jego temat. Film, który był oglądany przez wiele, wiele, wiele osób. Wiele osób poznało postać Ronniego bliżej, bo opowiada ona nie tylko o tym, co było kiedyś, nie tylko o jego przeszłości, ale również o tym, co o-, obecnie przechodzi gwiazda właśnie kulturystyki. I jak dobrze wiemy, Ronnie Coleman zapłacił naprawdę wysoką cenę za sukcesy, które odnosił. Wiemy, że miało to powiązanie oczywiście z kontuzją, którą miał już wcześniej grając w futbol amerykański, ale na pewno to, co mm, przechodził podczas treningów siłowych, tak to można określić, to jak ćwiczył, na pewno w jakiś sposób wpłynęło. Ten film pokazuje, że Ronnie mimo nadal swoich problemów kocha ten sport. Często mówi, że on nie zrobiłby niczego inaczej. Jedynie co by zrobił, to gdy wspominamy ten legendarny przysiad na trzystu sześćdziesięciu trzech kilogramach, to mówił, że zrobiłby go na trzecie powtórzenie. Mamy tutaj w filmie, oczywiście nie jest to recenzja filmu, ale zapraszam, zachęcam do obejrzenia. Będziecie mogli wtedy lepiej poznać właśnie postacie, bo nie tylko chodzi tu o Ronniego Colemana, ale również o pozostałe osoby, a, y, o to też, jak wypowiadają się na przykład Jay Cutler, który mówi, że on nigdy Ronniego Colemana nie pokonał. On pokonał Ronniego Colemana, którego tak naprawdę zjadł wiek, zjadły kontuzję, zjadł czas. Każdy z zawodników, którzy byli tam, którzy go widzieli, którzy startowali z nim, mają niesamowity szacunek do tej osoby, bo wiedzą, że drugiego Ronniego Colemana nie będzie. Mamy tam oczywiście tą prześmiewczą anegdotę, którą opowiada Kevin Levrone, która, e, Stworzyła wiele problemów dla obecnych kulturystów, bo wiemy, że gdy Ronnie zawitał do właśnie pokoju Kevina i wtedy przed zawodami Kevin poczęstował go wódką, której <laughs> Ronnie strasznie się bał, nie lubił, był takim, jak to Kevin nazwał, harcerzykiem. To e, przyczyniło się to, że Ronnie się zrelaksował, odwodnił, troszeczkę podjedli jeszcze pizzy. Oczywiście jego trener Chad Nichols na pewno miał tam duży, duży wpływ na to, bo Ronnie zaczął z nim właśnie współpracę i wtedy pierwszy raz Ronnie rozpoczął swoją dominację, która została przerwana tylko i wyłącznie przez Guntera Schlierkampa. Tylko Gunter pokonał Ronniego po zawodach właśnie mister Olympia. Była to bardzo, bardzo kontrowersyjna mister Olympia w dwa tysiące drugim roku, w którym dosłownie po wyniku, gdzie Gunter zajął piąte miejsce, widownia wygwizdała sędziów, a gdy Gunter przemawiał, dostał owację na stojąco. Ronnie Coleman. Gdzie Ronnie zdobył swoją kartę pro? I to jest bardzo ciekawe, bo w Katowicach, w Polsce, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na Mistrzostwach Świata macie na YouTube obszerny materiał, jeżeli o to chodzi. Także wystarczy wpisać Ronnie Coleman, czterdzieste piąte Mistrzostwa Świata w kulturystyce Katowice, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok i Ronnie mówił, że tu był jeszcze naturalny. Czy w to wierzycie, czy w to nie wierzycie, pozostawiam to wam. Nie o tym jest ten materiał. Tutaj możemy zobaczyć ewolucję Ronniego Colemana od pierwszej mister Olympia, którą wygrał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, klatka bokiem. Ech. Ronniego pozowanie zawsze pozostawiało wiele do życzenia, jednakże gdy masz na sobie tyle masy mięśniowej, to wiele ci jest wybaczane, <laughs> jako że wiemy, że Ronnie po prostu tutaj, jak widzicie, dwutysięczna Olimpia to jest tyle, ile masy na sobie Ronnie miał. Ogólnie wiele osób uważa, że dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące pierwszy albo dwa tysiące trzeci rok Ronniego to były najlepsze lata, ale no widzimy tutaj niesamowitą ilość masy mięśniowej i też fajne porównanie, bo zobaczcie, jak światło i jak to, co mamy z tyłu, wpływa całe tło, jak wpływa na sylwetki. Kiedyś mieliśmy czarne tło, wtedy o wiele lepiej wyglądały te zdjęcia. Widzicie, nie było tak jasne, nie było fleszy z tyłu, przez co całą formę mogliśmy zobaczyć o wiele lepiej. Tutaj mamy porównanie bicepsów tyłem.
Tu oczywiście poza, to jest z układu dowolnego, ale Ronnie <laughs> tyłem po prostu to jest, to jest piękne, to się ogląda. Tego drugi raz już nie zobaczymy, a kto miał przyjemność oglądać to na żywo, temu bardzo zazdroszczę osobiście. Triceps bokiem. I tutaj wiele osób mówiło, że Ronnie miał niby problem z tricepsem. Nie, Ronnie miał po prostu bardzo specyficzny kształt tego tricepsa, jednakże jego ręka miała sześćdziesiąt jeden centymetrów i tutaj nie możemy powiedzieć, że on miał mały triceps. Po prostu był bardzo, zupełnie inaczej wyglądał niż wszystkie. Most muscular, no tu już po prostu knockout. Myślę, że w tej pozie jedynie Phil Heath mógłby rywalizować z Ronnim i to miałby bardzo, <laughs> bardzo duże problemy. No i poza tyłem, z front relax to ona się nazywa, kiedyś pozowano się po prostu stojąc, w ogóle nie napinając. Tutaj widzimy Ronnie przynajmniej napina pośladki i dwugłowe uda <laughs> na prostych nogach. Tak jak mówię, tyle masy mięśniowej, ile Ronnie miał na sobie. To jest po prostu piękne. Frontem, najszerszy tyłem. No i to jest oczywiście poza knockout, gdy Ronnie rozkładał te skrzydła, że tak to nazwę, to już nie było odwrotu. Troszeczkę informacji o Ronnie. Myślę, że tutaj będzie też ciekawe o filmach. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, pierwsze wideo treningowe, dwutysięczny, Unbelievable. Moim zdaniem jeden z lepszych filmów. Przy dwa tysiące trzecim The Cost of Redemption był też świetny. Relentless, Invincible, The Last Training Video, dwa tysiące dziewiąty, w którym Ronnie kończy karierę kulturystyczną, i The King. Tutaj mamy tytuły Roniego, jak widzicie. Grand Prix Russia, o którym wspomniałem, w którym Kevin Levrone dał mu wódki. <laughs> Wyniki, które siłowe, z których zasłynął Ronnie ewidentnie. Martwy ciąg trzysta sześćdziesiąt trzy kilogramy na dwa razy, trzysta sześćdziesiąt trzy kilogramy przysiad na dwa razy, Ławka dwieście dwadzieścia siedem na pięć razy, Wyciskanie na barki dziewięćdziesiąt jeden kilogramów na dwanaście razy. Ja pamiętam, że on musiał je troszeczkę przestawić tak, bo inaczej by miażdżyły mu głowę, były tak duże te hantle. Bent over row, czyli wiosłowanie dwieście trzydzieści cztery kilogramy na dziesięć, T-bar dwieście czterdzieści pięć na dziewięć, fronty dwieście sześćdziesiąt pięć, hack squat trzysta czterdzieści siedem, wykroki osiemdziesiąt cztery kilo, sztuksy trzysta trzydzieści trzy, wspięcia na łydki dwieście czterdzieści pięć i ten słynny leg press tysiąc osiemdziesiąt dziewięć kilo na osiem powtórzeń.
Wzrostowo sto osiemdziesiąt centymetrów, chociaż tyle mamy wspólnego. Waga startowa od stu trzydziestu do stu trzydziestu sześciu kilogramów, w off-season do stu pięćdziesięciu, klatka sto pięćdziesiąt dwa centymetry, ramiona dwadzieścia cztery inches, czyli sześćdziesiąt jeden centymetrów, a w nodze, w udzie dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, co jest po prostu niesamowite. Ronnie ma dzieci, co też wiele osób pewnie zszokuje, ale Ronnie ma dzieci, ma dużą gromadkę tak naprawdę dzieciaków. Tak jak tutaj widzicie, w, po rozwodzie Coleman ożenił się z trenerką personalną Susan Williamson i mają czwórkę dzieci. Łącznie z tego co wiem, Ronnie ma ósemkę. No także ósemkę albo siódemkę. Nie jestem w stu procentach pewien, jednakże widzicie, że mimo tego wszystkiego poradził sobie. Przejdźmy do porównania i tutaj troszeczkę powiększę specjalnie obraz, żebyście lepiej widzieli, jak Ronnie wypadłby przy wszystkich zawodnikach z dzisiejszych czasów. Mamy bicepsy przodem, to oczywiście nie jest najlepsza poza Roniego, ale już pierwsze co widzimy, to jak wysoki był Ronnie w porównaniu do tych wszystkich zawodników. Bicepsy tyłem i tutaj e, oczywiście nie widać tej definicji Roniego, mamy porównanie z Derekiem, ale rozmiarem po prostu to wygląda, jakby Ronnie, e, Ronnie po prostu dominuje. Dlatego myślę, że przyszłościowo Samson Dauda, Andrew Jacked będą to sylwetki, które będą bardzo ciężkie do pokonania. Najszerszy przodem, najszerszy tyłem. Klatka bokiem, jak widzimy. Ronnie nawet się tu nie napina za bardzo. Triceps bokiem. Najgorsza poza Roniego i tak wygrywa. Most muscular, który najgorszy mu chyba wstawili, jaki mogli. Ronnie wygrywa bez dwóch zdań. Także jak widzicie, w dzisiejszych czasach, gdyby Ronnie wyszedł i tak jak wszyscy mówią, w jakichkolwiek czasach Ronnie by nie wyszedł, Ronnie byłby nie do pokonania. Ronnie byłby nadal królem. Ronnie jest po prostu jedyny w swoim rodzaju. Oczywiście znajdą się ludzie, którzy wytkną mu tą środkową sekcję, która oczywiście była zauważalna. Jednakże przy takiej ilości mięśni w kulturystyce superciężkiej na początku kariery, tak jak możemy się cofnąć, tutaj znajdziemy sobie front relaxed.
I jak widzicie, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wygląda to po prostu fenomenalnie. Wiadomo, później to rozejście kresy robiło się troszeczkę większe, e, i ogólnie cała talia, ale Ronnie też <laughs> robił się większy. Em, I myślę, że nigdy w życiu więcej nie spotkamy takiej osoby jak Ronnie. A gdyby Ronnie wyszedł w dzisiejszych czasach, to myślę, że każdy, każdy zawodnik, który obecnie startuje, zresztą Nick Walker w wywiadzie powiedział sam, że Andrew Jacked sprawił, że, e, wyglądali jak dzieci na backstage'u. To wyobraźcie sobie, co by zrobił Ronnie Coleman. Byłoby na pewno, na pewno bardzo ciekawie. Jeszcze taka, e, ciekawostka na koniec dla was. E, Jay Cutler wrzucił niedawno film, e, wczoraj chyba, treningowy z Ronnie Colemanem właśnie i widzicie, dwa tysiące dwudziesty trzeci dopiero co się zaczął, a już mamy, em, już mamy najlepszy collab tego roku, bo jak wiemy, Ronnie i Jay rywalizowali wiele, wiele lat. Było parę kontrowersyjnych decyzji, w których ludzie mówili, że Jay powinien wygrać. Były decyzje, w których ludzie mówili, że Ronnie, Roniemu powinni dać, no już w sumie na koniec tą dziewiątą statuetkę, jednakże Lee Haney i Ronnie mają ich łącznie osiem. Kto jest większą legendą waszym zdaniem? Lee Haney czy Ronnie? Może Ronnie temu, że był właśnie w czasach social mediów, które już były bardziej znane w czasach D V D, w czasach większej właśnie po prostu rozpoznawalności. Bo Lee Haney myślę, że nie dostaje wystarczającej ilości szacunku, ale o Lee Haney'm trzeba nagrać oddzielny materiał. Dziękuję bardzo, że jesteście. Zostawcie suba, komentarz i łapkę w górę i słyszymy się już niebawem. Do później, przyjaciele.